Cześć, tu wasz Drakula czterdzieści siedem. Wam macham. Dobra. Wam pokażę. Mm. Co w moim odcinku widzieliście. Eee, widzieliście to wszystko. Eee, widzieliście. Jak na szybko wam pokażę, czy wszystko eee, e, czy widzieliście. Eee, to wam pokażę. Tutaj jest szkółka. Tu jest dom smutku. To jest drzwi, tu można to wejść. Eee, to kolega robił. Eee, to fajny taki domek. Eee, tu widzicie mój, mój T V, nazwa. Eee, tu z pagórek, czy, czy, czy takie skoki yy, możecie. Wam pokażę. A wam na koniec wam pokażę. Yy, na koniec wam pokażę. Yy, tylko bez cheatowania proszę. Jak będziecie chcieli do mnie przyjść, yy, bo to jest labirynt. Czeka dla was labirynt. To jest pierwsza, tam, tam e, widzicie, e, to, to ten skocznia, czy jak tam, e, to jest pierwsza, a labirynt e, to jest druga. Na, jak na tym się, jak wam się nie uda, e, to, e, to nic, ale jak, jak, to, e, jak ktoś spróbuje przejść labirynt, e, to, to dostanie ode mnie skina fajnego. A, i, a na koniec y, wam pokażę, jak zbudować dom. E, dobra. Z, dobra. E, ja tutaj zacząłem, już, już położyłem, tylko teraz okna kładę. E, e, tutaj trochę jeszcze, mm, jeszcze trochę podwyższę. Tu trochę podwyższę. Tutaj położę, żeby było. E, jak ktoś chce jedno, jedną okno mieć, albo takie podwójne, takie co się fajnie też się widzi. Podwójne, trójne też fajnie. Też się fajnie tak się buduje. Ja wam, ja dla was buduję taki fajny, taki fajny, duży.
Jak, jak będziecie chcieli. Dla was zbuduję. Taki jeden, taki jeden duży zbuduję. Może wam puszczę w następnym odcinku, e, jak zbudować. E, I możecie pisać, komentować, subo, subujcie. E, możecie jeszcze więcej. Czekam na wasze e, suby i komentarze i łapki górę. Czekam. E, dla mnie to zależy. Dzisiaj to chyba kolega chyba nie będzie nagrywał, e, Denix Wal, ale jak coś, to możecie pisać, e, do niego też tam komentarze możecie pisać, e, bo ja dzisiaj, te, e, dzisiaj też to nagrywam. E, jak coś wam, wam napiszę, e, kiedy ja będę miał wolne, e, kiedy ja będę miał wolne, kiedy będę szedł do szkoły, e, też będę miał, albo będę miał czasu, albo nie i e, no widzicie, też trochę będzie zakręcony, trochę będę zakręcony, ale jak będziecie chcieli, żebym wam nagrywał, to zapraszam. Powiedzcie, że Drakula czterdzieści siedem nagrywa Minecraft. A jak będziecie chcieli obejrzeć następny odcinek um, Pixelmony, e, następny odcinek, to wam w następnym odcinku e, wam pokażę, e, jak można e, Pokan złapać i e, wiecie, wam pokażę, w następnym odcinku na pewno wam pokażę e, na pewno jak to złapać e, Poki. E, jak ktoś nie ma e, e, nazwy Pokemonów albo e, nazwy se serwera, e, to będzie w opisie. E, może jak będę w następnym, może w następnym odcinku e, wam nagram i e, możecie się do mnie, e, będzie w tym opisie, będzie nazwa mojego Skype'a i mm, jak coś możecie się pytać. E, ja jestem teraz całodobowo, e, na telefonie jestem na Skype'ie, ale i was przyjmę na Skype'ie e, i zapraszam, bo będę czekał na wasze e, komentarze. I to by było trochę, trochę na tyle. To wam e, e, trzymajcie się i pa pa.